Witam was bardzo serdecznie, moi byczki malinowe, w kolejnym odcinku z Casehuga, gdzie dzisiaj ten odcinek zaczynamy potężną bitwą ze skrzynką Nitro V1, gdzie mamy tutaj do zgarnięcia Tiger Tucika Karambicika. Zobaczymy, czy uda nam się go tutaj ustrzelić, ale zanim to standardowo informacyjnie, bo cały czas do zgarnięcia macie kosę za wpłatę z moim tutaj kodzikiem za 1000 zł, jeszcze ona tutaj nie zeszła, cały czas dostępna, dodatkowo w tym odcinku do zgarnięcia macie takiego skina, żeby wziąć udział na niego należy zasubskrybować kanał z dzwoneczkiem, stawić łapkę w górę, skomentować odcinek, a jeśli mnie lubicie, chcecie mnie wesprzeć, możecie tutaj w tym miejscu pisać mój kod adiksoon przez 2, gdzie dostajecie dwie darmowe skrzynki oraz 20% więcej do depozytu przy wpłacie. Pamiętajcie również, że strona przeznaczona jest tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. No to co? Grajmy z losowym botem. Bati tutaj do nas dobił. No i liczymy na to, że początek odcinka będzie obfity, ale widzowie, dzisiaj dobijamy 105 level na stronie. 105 level, no jest to bardzo, bardzo wysoki level. Zobaczymy, co tam jest za nagroda, ale myślę, że nagrodą też się raczej już zawieść nie zawiedziemy. Tam już są grube skiny przy każdym levelku, a 105... Właśnie, ciekawe jest, od którego darmowa skrzynka jest kolejna. Zaraz zobaczymy. Bo chyba od tego, co tam leciuteńko pamiętam, od 110. Boże. Widzowie, czy wy to widzicie? Czy wy to widzicie, ile ja miałem w skinach z tej bitwy? 145 pierdzielonych złotych. Ja pierdzielę. Ciężki knockout. Dobra, o za ile jest tutaj skrzyneczka? 111. O kurczę, to jeszcze nam tyle brakuje, że to głowa mała. No niestety. Pierwsza bitwa niezaliczona. Skrzynka Nitro totalnie nic nam nie dała. Ale powtórzmy. Powtórzmy jeszcze raz. Zobaczymy, czy po raz drugi również będzie taka lipa. Jak już teraz będzie znowu taka lipa, to już nie wracamy dzisiaj do tej skrzynki i otwieramy coś innego. Tragedia, no po prostu tragedia. 4000 praktycznie daliśmy za bitwę, dostaliśmy 100 zł. <laughs> No i znowu to samo się dzieje. Znowu bot dwie kosy. Shadow Daggersy. No gdzie jest ten karambit? Gdzie jest ten karambit? Musimy teraz karambita tutaj, Tiger, tutaj wydropić. No i powiedzmy, że będę zadowolony. No, karambicik, trzy skrzyneczki do końca. No nie gadaj, że będzie powtórka z rozrywki. Ja pierdzielę. No i mamy karambita, mamy karambita, mamy tutaj głównego bohatera dzisiejszego odcinka. Brawo, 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 Stevie, brawo. O Jezu drogi, fajnie, gdyby to przynajmniej człowiek był, a nie bot. Ale niestety, nawet z tego się nie można cieszyć, że tutaj ktoś sobie trafił karambita. To 3 razy sztuka?
Widzowie? No chyba takiego wielkiego pecha nie można mieć jak ja, nie? 3 bitwy pod rząd przegrane. 3 bitwy za... Nie, no nie, no nie, no nie, no co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Co tu się dzisiaj dzieje? Ja pierdzielę. Czekajmy, może karambit nam wyleci. Chyba mamy więcej pieniążków, nawet jakby karambit nam tutaj wyleciał. To byśmy chyba mieli tutaj wygraną. Teraz to już na pewno. Karambit. Karambit musi wylecieć i zgarniamy to. Ostatnia skrzynia. No. Pierdzielę tą skrzynię nitro, nie? Naprawdę, naprawdę. 1% nam do levela brakuje. Odbierz bonus. Dobra, sprzedajmy. No to co, widzowie, do 4 razy sztuka? Mamy piąty? A nie, to po bitwie do level dostaje. Jest bitwa, jest tutaj level, jest level, 105. No na pewno ten level nam nie zrekompensuje tego, co się wyprawia na tych bitwach dzisiaj. Ja pierdzielę, nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę. Nie wierzę. Ale ja uwierzę dopiero, jak będzie to w moim ekwipunku. Jeszcze spokojnie, jeszcze spokojnie. A, przydałby się drugi karambit, żeby zaznaczyć tutaj prowadzenie. No. No jeszcze jednego. Tak, żeby oddało przynajmniej leciuteńko za to, za co zabrało dzisiaj. Będzie czy nie będzie karamba? Oj, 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 żeby on teraz karambita tylko nie trafił. No nie trafia, dobra, no jest w końcu karambit. Chcieliśmy karambita, mamy karambita, ale co z tego, jak i tak trzeba się odkuwać. Ale, widzowie, widzowie, odbieramy bonus. Za level. A, 5000 zł skin jakiś. Okej. Okej, okej, no i proszę bardzo. Jest tutaj karambit. Nie Tiger Tooth, ale bym powiedział, że nawet ładniejszy, nie? Blue Steel. Znaczy ten Blue Steel to raczej jakbyśmy go wypłacali, to nie w takim patternie by był. To pewnie na 100%, bo ten co pewnie jest tutaj, to oj, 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 to on pewnie trochę warty. Kurcze pieczone. My chcemy po raz kurde piąty. Nie, nie chcemy. Pierdzielę tą skrzynkę nitro. Już dzisiaj dajmy spokój. Może dajmy faktycznie szansę na jakiś lepszym skrzynkom, a nie takim, no można powiedzieć dzisiaj dziadowskim, nie? No można powiedzieć dziadowskim. Przykład może Isamu? Pojedynek. Isamu kontra Nitro. Po 6. Let's go.
Odwieczni przyjaciele. Chociaż ostatnio chyba tam jakaś spina była, z tego co pamiętam. Więc zobaczymy. Oktagon zweryfikuje. Kto ma lepszą skrzynię? Isamu czy Nitro? W sumie ceno... Oj, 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 no. Dobra. Ja pierdzielę, no druga kosa. No nie można się nacieszyć nic dzisiaj, naprawdę. Nie można się dzisiaj nic nacieszyć. No wszystkie bitwy w cirę. Oby teraz Nitro pokazał klasę. Oby teraz Nitro tutaj dla nas. Proszę cię, Nitro. Dawaj karambita. Dawaj karambita. O, dał. Jeszcze jednego? O, dał. Jeszcze jednego dał. O! Aha. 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 Ja pierdzielę. Aha. Nie mam pytań. Nie mam po prostu pytań. No, zdecydowanie tamten pojedynek to wygrała skrzyneczka Nitra. Ile tam karambitów dało, to chyba nie... Przez te wszystkie bitwy, które wcześniej robiliśmy, nie dostaliśmy. No to jest właśnie piękno skrzyneczek Jester. To jest właśnie piękno, a z drugiej strony początek widzieliście troszeczkę z gorszej strony tego trybu, no ale to jest właśnie ten tryb, nie wiem, pierdzielę to dzisiaj, no po prostu nie da się, no po prostu się nie da. No człowiek dzisiaj nie wygra nic. Wszystko te boty zgarniają, cały czas kosy, tu karambit, tu bajonet, tu teraz pewnie zaraz karambita za 6000 dostanie, no po prostu nie da się dzisiaj nagrywać, no nie da się. Wszystko co mogliśmy, jedną bitwę wygraliśmy. Ja pierdzielę. No i tutaj też nam nic nie wyleci. O! Ty! Wygraliśmy jeszcze to. Ja już miałem kończyć nagranie. Już miałem przygotowany... Dobra, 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 dobra. Czekaj, czekaj. No teraz tutaj skrzyneczka ratunku tak zwana wleciała. Wleciała skrzyneczka ratunku. Okej. To ostatni pojedynek do 3 razy sztuka. Były dwa pojedynki. W sumie nie wiem, chyba dwa razy skrzyneczka Nitro wygrała. Moim zdaniem. Ostatni pojedynek.
Ostateczny. O, masz, jeszcze isamu tutaj bot do nas dobił. O, i niech tu zakończy to się piękną wygranką, nie? Niech to się zakończy piękną wygranką. Jeszcze. Na sam koniec. Ostatnia bitwa już. Ostatnia bitwa, żebyśmy nie zostali też z niczym. Jakbyśmy mieli ją przegrać. Chociaż i tak jesteśmy dzisiaj na gigantycznym minusie. Ale skrzyneczka tutaj isamu ten nasz minus bardziej, bardziej można powiedzieć pogłębiła. Nic nie dała, nic totalnie nie dała. O! Ale nitro się odpala, nitro się odpala, dobra. Pięknie. Pięknie, pięknie, pięknie. I tym akcentem proszę zakończmy ten odcinek, żeby on nie dostał karambita. Wtedy wygra. Ostatnia. Ja pierdzielę, miała być tragedia, miała być tragedia. Miał być ogromny minus, no mieliśmy przegrać wszystko, bitwa tamta uratowała niesamowity zwrot akcji. I kończymy tym akcentem, widzowie, żegnam się z wami, kocham was, widzimy się w kolejnych odcinkach. Nara.